A tu teraz koło pająka nacis nasta- naciśnij koło pająka. Stań tam. Ale naciśnij na pająka, zaraz to zrobisz. No idź na pająka. Tu. Tu, Maja. No idź. No chodź, zobaczymy wszystkie. A tu? Ua! Tak, taki pająk? Chodź, zobaczymy tu, Maja. Chodź, zobaczysz. Ale chodź, zobaczysz jakiego strasznego... A tu koło węża? Staniesz koło węża? No, przyciśnij. No ty przyciśnij, przecież to jest na niby wąż. Nie działa? Ja się boję. Chodź tam, zobaczysz, pokażę ci coś. Chodź tu. Chodź tu, Maja. Maja, chodź ci coś pokażę. Chodź tu, przyciśnij. To. Nie, nie, nie. To musisz przesunąć. W drugą stronę. Teraz w drugą stronę, otwórz. A tu przyciśniesz? No idź, on nic nie robi, on stoi. No. Pies? A tutaj jeszcze. Tu trzeba przycisnąć. Mocno. Patrz na panią. A tam? Chodź, zobaczymy tam są jeszcze. O, tu jeszcze są babyki, można poprzyciskać.
Tego się nie da. A tu są, zobacz. Wow. <coughs> Chcesz przycisnąć? Tu masz jeszcze szczura. Przyciśnij na szczura. Wow. A tu jest jeszcze jakiś anioł. Mocno. Teraz tu masz. Starczy? Chodź, tam jeszcze coś można. Przyciśnij tu. Tu. Wow. Zostaw palucha. Zostaw palce, trzeba obciąć paznokcie. Tam są jeszcze do przyciskania. Idziesz tam? Tu, Maja. Teraz tego drugiego. Fajny sklep? Ale jeszcze? Gdzie chcesz jeszcze iść? Co? Jakie paskudy? Tam chcesz iść? Po co tam? Które?